RPO skontrolował warunki, w jakich przebywa Kamiński. Wnioski nie pozostawiają złudzeń. Rzecznik Praw Obywatelskich poinformował o przeprowadzeniu kontroli w zakładzie w Radomiu, w którym osadzony jest Mariusz Kamiński. To odpowiedź na medialne zarzuty o złych warunkach, w jakich ma przebywać poseł PiS. Wnioski z wizytacji są jednoznaczne. Pracownicy biura RPO nie mieli się do czego przyczepić. Nieprawidłowości wykazała natomiast inna kontrola. W czwartek, 18 stycznia, na stronie RPO pojawił się komunikat, w którym poinformowano o przeprowadzeniu kontroli w areszcie śledczym w Radomiu, w którym od kilku dni przebywa Mariusz Kamiński. Jak przekazano, została ona podjęta z urzędu w związku z pojawiającymi się w mediach informacjami o umieszczeniu Mariusza Kamińskiego w złych warunkach i zagrożeniu dla jego zdrowia i życia w związku z protestem głodowym. RPO skontrolował warunki, w jakich przebywa Mariusz Kamiński. Są bardzo dobre. Przeprowadzono rozmowę z Mariuszem Kamińskim, jak również z dyrektorem aresztu, jego zastępcami oraz z zastępcą ordynatora oddziału wieloprofilowego szpitala aresztu. Ponadto dokonano oglądu sali szpitalnej, w której Kamiński przebywa, zapoznano się z dokumentacją dotyczącą pobytu i leczenia Mariusza Kamińskiego, napisano w oświadczeniu. Wyniki kontroli nie pozostawiają wątpliwości, pracownicy biura RPO ocenili, że warunki pobytu Kamińskiego w areszcie są bardzo dobre. Nadal prowadzi on protest głodowy. Stan jego zdrowia jest ściśle monitorowany przez służbę zdrowia, regularnie wykonywane są niezbędne badania. Dyrektor w oparciu o opinię lekarzy wystąpił do sądu penitencjarnego o zgodę na przymusowe żywienie skazanego. Sąd wyraził taką zgodę, przypomniano w komunikacie. Reklama. To jednak nie jedyna kontrola, jaką przeprowadzili przedstawiciele RPO. Podobną wizytę przeprowadzono także w areszcie śledczym w Warszawie Grochowie, gdzie Kamiński i drugi skazany z nim polityk PiS, Maciej Wąsik, przebywali na początku. Na Grochowie warunki bardzo złe, choć Kamiński i tak miał nieco lepiej od pozostałych osadzonych. Weryfikowano zarzuty Mariusza Kamińskiego, że w celi, w której go umieszczono w tej jednostce, było zimno, a warunki tam panujące były niehumanitarne.
Dokonane ustalenia potwierdziły, że stan cel przejściowych jest w większości bardzo zły i wymagają one pilnego generalnego remontu. Osoby pozbawione wolności, przebywające w dniu wizytacji w celach przejściowych, zgłaszały uwagi dotyczące warunków bytowych, w tym niskiej temperatury w celach, przekazano w komunikacie. Biuro RPO podkreśla jednak, że dwuosobowa cela, w której był osadzony Kamiński, jest w nieco lepszym stanie niż pozostałe. Jednocześnie wskazano, że ma ona zbyt mały i zniszczony kącik sanitarny. Warto podkreślić, że Rzecznik Praw Obywatelskich interweniował już w sprawie warunków bytowych w areszcie śledczym w Warszawie Grochowie. Jednostka ta była wizytowana przez przedstawicieli rzecznika od 24 do 25 listopada 2022 roku. W lipcu 2023 roku RPO ponownie skierował pismo do dyrektora okręgowego SW, wskazując na problem złych warunków bytowych, zaznaczono w komunikacie. Jak dodano, po ostatniej kontroli oceniono, że działania podjęte przez SW w tym zakresie muszą być potraktowane jako pilne, o co RPO będzie wnioskował. Biuro RPO poinformowało też, że rzecznik podjął działania w sprawie sprawdzenia warunków pobytu Wąsika i zwrócił się do dyrektora ZK w Przytułach Starych o poinformowanie o jego sytuacji.